11 maja odbędzie się Dzień Otwarty Funduszy Europejskich w Leśnym Banku Genów Kostrzyca. Będzie to wyjątkowa okazja, żeby odwiedzić Arboretum i z bliska zobaczyć, czym na co dzień zajmuje się ta instytucja.
Serdecznie zapraszamy do zapoznania z działalnością Leśnego Banku Genów Kostrzyca. Zobaczycie arboretum, oczka wodne, staw, ścieżki edukacyjne i unikatową roślinność, która właśnie o tej porze roku zaczęła kwitnąć większość gatunków ozdobnych, takie jak magnolie, azalie, różaneczniki. Również zapraszamy na wycieczkę do Leśnego Banku Genów, do zobaczenia wyłuszczarni nasion, stacji oceny nasion i chłodni Leśnego Banku Genów Kostrzyca.
Wydarzenie to wpisuje się w działalność Leśnego Banku Genów Kostrzyca, który to korzysta ze środków pomocowych Unii Europejskiej. Najnowszym działaniem wykorzystującym środki unijne jest projekt Leśny Bank Genów Kostrzyca, ważnym elementem zachowania różnorodności biologicznej aglomeracji jeleniogórskiej.
Fundusze europejskie pomagają w zachowaniu najcenniejszych populacji i gatunków na terenie całego kraju oraz na terenie aglomeracji jeleniogórskiej. Przykładowo takimi gatunkami mogą być wawrzynek wilczełyko czy też brzoza karłowata zbierane w ramach wspomnianego projektu.
Warto dodać, że wspomniany projekt jest jednym z 16 wyróżnionych z okazji 15-lecia przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Jako Leśny Bank Genów Kostrzyca bierzemy udział w ogólnopolskim plebiscycie, którego celem jest wybór najbardziej popularnego projektu.
Zasady głosowania znajdą Państwo na stronie facebookowej Leśnego Banku Genów Kostrzyca.